Mogę wychodzę. Fifi, ty uważaj, bo tu są tak niekontrolowane ruchy.
Coś mnie tam ciągnie, nie?
Mm?
Zostawmy. Powoli, powoli, powoli. Powoli.
To nie na moje nerwy jest.
No, cofniemy, wiesz?
Nie huknął się w łeb.
Chodź. Uważaj, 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 uważaj. No. Rozpędzimy się, tak? No da radę.
Jolka, w razie czego upadek tutaj tak jest mniej groźny niż w boksie.
Nie.
No to jest ziemia, nie? No jedz, jedz, jedz.